Pozycja na jeźdźca jest też różnie rozgrywana przez różne pary. Czasem tak jest, że to mężczyzna rusza kobietą, używając swoich na przykład dłoni. Czasem tak jest, że oboje pracują i wtedy tutaj mamy kwestię tego, żeby rytmy, w jakich się poruszają, się zgrały. A czasem tak jest, że mężczyzna po prostu leży plackiem i kobieta pracuje, w zależności od tego, jaką mają dostępność swoich mięśni. Czy mężczyzna jest na tyle silny, żeby unosić kobietę, czy kobieta radzi sobie na tyle mięśniami, jest na tyle rozciągnięta, żeby sama nad tym pracować. Więc można powiedzieć, że właściwie każda para no, inaczej trochę wykonuje tą pozycję na jeźdźca.
Kolejnym elementem, który jest ciekawy w akcie seksualnym, to jest kto w danym momencie ma kontrolę i to też może być element dodatkowo podniecający. Na przykład dla wielu mężczyzn przyjęcie pozycji na jeźdźca jest oddaniem tej kontroli, a odzyskanie przez kobiety. Jeżeli mówimy o na przykład pozycji misjonarskiej, to ta sytuacja jest odwrotna. Więc to jest też taka zabawa konwencją, kto akurat w danym momencie kontroluje, a kto jest kontrolowany.